Pościg za złodziejami samochodowymi w silikonowych maskach. Lala i Góral zatrzymani przez grupę Orzeł. Policjanci z grupy Orzeł Wydziału do Walki z Przestępczością Samochodową Komendy Stołecznej Policji od kilku miesięcy pracowali nad ustaleniem i zatrzymaniem dwóch czynnych złodziei samochodowych, którzy działali na terenie Warszawy. Według ustaleń policjantów każdego tygodnia usytuowani najwyżej w hierarchii złodziei samochodowych mężczyźni w wieku 38 i 49 lat kradli nawet do 10 samochodów z warszawskich parkingów. Były to najczęściej pojazdy marek japońskich i koreańskich, które bezpośrednio po kradzieży trafiały do dziupli w okolicach Wołomina, gdzie były demontowane na części. Przestępcy byli na tyle zuchwali, że kradzieży tych dokonywali w biały dzień. Policjanci ze stołecznej samochodówki wykonali ogromną pracę operacyjną, aby zatrzymać osoby mogące mieć związek z tymi kradzieżami. W ubiegłą środę, dzięki ustaleniom, że podejrzewani mają zamiar ukraść kolejny samochód, tym razem na Pradze Południe przystąpili do zdecydowanych działań. Przy wykorzystaniu najnowszych metod i analiz kryminalnych zostały przeprowadzone działania, w wyniku których policjanci ustalili, że sprawcy około godziny 11:30 wyjechali, aby dokonać kradzieży kolejnego samochodu na Pradze Południe. Następnie ustalili, że skradli Toyotę CHR, którą jeden ze sprawców obwodnicą Warszawy przemieszcza się do miejsca, gdzie samochód zostanie zdemontowany. W związku z tym policjanci samochodówki przy wsparciu policjantów z grupy Kobra Komendy Rejonowej Policji na Pradze Południe, Wydziału Ruchu Drogowego KSP i Oddziału Prewencji Policji w Warszawie przygotowali blokadę oraz zasadzkę na złodziei. Zrobili to w miejscu, które było najbezpieczniejsze do przeprowadzenia tego typu działań. Pomimo że zablokowali uciekającym złodziejom drogę ucieczki, ci próbowali staranować blokadę i przejechać interweniujących funkcjonariuszy. Dlatego policjanci podjęli decyzję o natychmiastowym wybiciu szyb w pojazdach, jakimi się poruszali, i ich siłowym zatrzymaniu. W pojeździe roboczym policjanci znaleźli urządzenia elektryczne służące do kradzieży pojazdów, Code Grabber, czyli emulator kluczyka, potocznie zwany Gameboyem, narzędzia służące do wpięcia w gniazda w magistrale, kanbus, dzięki której również dokonywali kradzieży pojazdów, a także zagłuszarki GSM i GPS, które w rezultacie okazały się nieskuteczne. Zatrzymani mężczyźni w prokuraturze rejonowej Warszawa Praga Południe usłyszeli po 3 zarzuty kradzieży z włamaniem pojazdów. Będą też odpowiadali za niezatrzymanie się do kontroli drogowej. Do prokuratury trafił też wniosek o wszczęcie wobec obu zatrzymanych śledztwa pod zarzutem czynnej napaści na policjantów. Sąd poparł wniosek prokuratora o zastosowanie wobec 38 i 49-latka tymczasowego aresztu na 3 miesiące.